Wioska Granny jest kompletnie zniszczona. Zobaczcie wszystko, co się dzieje. Troszkę ją tak zrobiłem do porządku, ale patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Tutaj mamy lawę, mamy wodę i jakieś zielone płyny, nie wiem, jakieś toksyny. Więc moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę, ponieważ w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać coś, co jest blisko tej wioski. W poprzednim zbudowaliśmy domek z diamentów i moi drodzy, macie 3 sekundy, zanim cały, słuchajcie, stack bloków diamentów. Patrzcie, to wywalę do wody, słuchajcie, znaczy do lawy. Musicie zostawić łapkę w górę. Macie dosłownie 3 sekundy, a ja wyrzucam te diamenty, słuchajcie. To jest mega poświęcenie. Wyrzucam te diamenty za 3, 2, 1 i łapka musi być zostawiona, zanim doleci diament do lawy i patrzcie na to i pyk. Dobra, nie ma diamentów, ale to nic nie szkodzi, słuchajcie, ponieważ mam creative'a. Tak jest i słuchajcie, babcia Granny nie ma ze mną szans. Ja jestem tutaj na Marsie i słuchajcie, zanim polecimy na ziemię, chcę babcię Granny rozwalić, słuchajcie, rozumiecie, to chcę ją pokonać, nie ma ze mną szans. Więc moi drodzy, piszcie w komentarzach, jak ja mam to zrobić. O, obsydian, patrzcie, jednym kliknięciem rozwaliłem, a nic się nie stało, bo oczywiście mam creative'a. No dobra, w takim razie w dzisiejszym odcinku będę chciał wam coś pokazać, ale to bardzo dyskretnie. Tutaj niedaleko, koło wioski, ostatnio znalazłem babcię Granny. Rozumiecie to? Babcia Granny jest gdzieś przy wiosce. Ja będę musiał oczywiście rozejrzeć się za nią, bo patrzcie, tutaj wszystko jest zrobione z diamentów. Już wam pokazuję, patrzcie na to. Wszyściutko tu diamenty, więc ona nie ma możliwości wejścia do wioski. Chyba że się podkopie, ale to nie wiem, czy ona wpadnie na to. Tutaj mamy domek z diamentów i patrzcie na to, co jest w środku. W środku mamy wszystko z diamenciorów, tak jest, tutaj zbrojkę, tutaj enchanting, wszystko, co bym chciał, będę potrzebował, to mamy oczywiście tutaj zapewnione. Ej, butków tutaj nie ma, halo! Ej, diamentowe buty, diamentowe buty, patrz. Czekaj, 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 może nałóżmy tutaj i słuchajcie, musimy znaleźć tą babcię, ale jeszcze chciałbym jakieś miksturki w ogóle wsadzić, ponieważ na przykład co? Odporności na ogień, o, to będzie spoko, natychmiastowe leczenie, może jakieś rzucane, siłę dwójka, jest coś takiego? Jest, dobra. Słabość, wrzućmy słabość, natychmiastowe obrażenia. Dobra, niech to będzie tutaj. I mam nadzieję, że mi się to przyda. Czekaj, czekaj, może zróbmy osobną skrzyneczkę, patrz. Cyk, tutaj, o, weźmy sobie, wsadźmy tutaj wszystko. Pięknie, dobra, i teraz tak, tu, tu, Dobrze, i tu oczywiście musimy mieć tego jak najwięcej, ponieważ jak wiecie, to babcia Granny naprawdę robi nam różne dziwne rzeczy, więc ja bym chciał oczywiście ją pokonać, dlatego już wam pokazuję, gdzie ona może być, słuchajcie, gdzie ona może być. Ostatnio się plątała gdzieś z tamtej strony wioski, ale obejdźmy dookoła, żebyście zauważyli. No i tutaj mamy tajną, słuchajcie, tajną pułapkę na babcię Granny, więc mam nadzieję, że kiedyś uda mi się ją schwytać właśnie tam do tej pułapki. Dobra, na spokojnie, ja sobie mogę lecieć, zobaczcie, cała wioska jest po prostu w opłakanym stanie. Ja muszę to wszystko, słuchajcie, jakoś, nie wiem, przyprowadzić do porządku albo nie, niech to sobie będzie. Dobra, na razie nic nie widać. Dobra, obejdźmy całą wioskę i co? Nic nie ma, nic nie ma. O, tam jest babcia, dobra, muszę się chować, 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 bo nie wiem, jakie ona może mieć moce. Ja nie mogę jej pokazać, że mam creative'a, słuchajcie. Nie wiem, czy ona w sumie chyba widziała, ponieważ ostatnio rzucaliśmy w nią diamentami, ale już nie pamiętam, jak to było, czy ona widziała, czy nie. Lepiej po prostu nie pokazuję jej. Dlatego, słuchajcie, mam taki pomysł, żeby zrobić tak. Na pewno weźmiemy niewidzialność. Słuchajcie, potkę na niewidzialność na 3 minuty i myślę, że to będzie spoko. Dlatego napijmy się i nie wiem... O, nic mi nie widać, patrzcie, zniknąłem przed chwilą, więc podejdźmy, zobaczmy, co ta babcia wyprawia. Dlatego, moi drodzy, to będzie mega ciekawe. Okej. Słuchajcie, ona... Co? Coś ona sobie buduje? Jakieś krzesło? Jakiś fotel? Co to jest? Czekaj, czekaj, muszę podlecieć. Tylko nie za blisko, bo mi te bańki zobaczy. To jakiś fotel zbudowała chyba. O kurczę, patrzcie, skacze. Ona próbuje wejść normalnie do wioski. Dobra, ja nie mogę się przybliżać, bo te bańki widać ogólnie. Takie z partikli. No, ej, co ona ma? Co to jest? Co to takiego? What? Ty, ona ma jakiś <gasps> przyrząd do rozwalania wszystkiego? O nie! O nie! Ona mi może diamenty tym rozwalić. O kurczę, dobra. Więc słuchajcie, ona... Czy ona chce wejść do wioski? O kurczę, patrzcie. <gasps> Nie, to jest niemożliwe. Niemożliwe, ja nie mogę na to pozwolić. Słuchajcie, ona teraz postawi ten klocek na pewno tutaj. Ona próbuje, patrzcie, nie da rady podejść do diamentów. Coś ona kombinuje. Patrzcie, ja jestem na niewidce, ona w ogóle mnie nie widzi. Czekaj, może... Nie, ja nie chcę jej wpuszczać do wioski. Nie mam zamiaru takiego, ej. Babcia, co ona kombinuje? Widzicie, to podchodzi cały czas, skacze, boi się ewidentnie. What? Redstone'a wyciąga? Tu? Ej, ona próbuje to rozwalić, ale nie umie postawić. <laughs> Ty głupia babo, ty. Normalnie, patrz, nie potrafi postawić normalnie tego bloku. Ej, ona się... Co?
Ej, ona próbuje tu jakoś wejść? O co chodzi? Okej, patrzcie, bo ja mam dosłownie 40 sekund i zaraz będę musiał znowu napić się. A słuchajcie, na przykład wrzućmy dla niej potkę. Ale co? Ona postawiła i co? Nie, nie! Ej, ona diamenty rozwala! O kurczę, co tu robić? Co tu robić? <gasps> Nie, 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 a ja nie mogę oczywiście diamentów mieć w łapce, bo ona to poczuje. Nie, ona zaraz będzie mogła wejść, kurczę, słuchajcie. Potka na niewidzialność, szybko. Szybko, szybko, potkę na niewidzialność i natychmiastowe jakieś obrażenia, czy coś takiego. O kurczę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Small explosion? Wow, ej, odpalmy to. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Bo słuchajcie, zaciekawmy ją. Zaciekawmy ją. O, patrz. Dobra. I co? Patrzcie. O! <laughs> Ej, to jest dobre. Czekaj, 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 czekaj. Spróbujmy jakieś odpalić jeszcze fajerwerki. Czekaj, żeby babcia widziała. O, i co? Gwiazdę, patrz! A! Ej, ona się wkurzyła. Dobra, dobra, dobra. Ej, gwiazda to chyba jest robiona z diamentów. Tak czy nie? Czy ja dobrze mu myślę? Czekaj, jeszcze jedną odpalmy. Ciekawe, czy ona pójdzie za tym. <laughs> Nie, dobra, ej, odciągnijmy jej uwagę i wyrzućmy tutaj wszystkie fajerwerki. W tym czasie będę mógł zrobić z diamentów mur. Dobra, żeby ona... Patrz. Okej, i patrzcie na to, fajerwerki, ona tutaj przyleci. Na bank. A! Dobra, szybko, szybko, niech ona tu biegnie. Niech biegnie, zobaczy te fajerwerki, a ja w tym czasie, słuchajcie, będę musiał naprawić mur. Dobra? O, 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 dobra. Nie wiem, ty, one nie działają chyba na babcię. Czekaj, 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 odpalmy ich więcej. O, może coś takiego? Tak o. O, ona tu chyba zaraz przyjdzie. Dobra, idzie, idzie, zauważyła, dobra. Uciekam szybko i muszę naprawić, słuchajcie, to z diamentów tutaj to zabezpieczenie. Dobra, nie wiem, co tu robią diamenty, chyba na ziemi po prostu ona to rozwaliła jakoś. Dobra, zróbmy tak, zróbmy, zabezpieczmy to drugą warstwą, słuchajcie, żeby ona nie miała szans wejścia. Tak samo tutaj, dobra, nie patrzy? Ej, ona weszła tam na górę, dobra, zabezpieczmy to wszyściutko diamentami, żeby ona nie mogła tego rozwalić. Dobra, patrz, patrz, teraz to już nie ma szans, żeby wejść do wioski. Tak jest, słuchajcie, tak to się robi, tak się robi dymy, najsik. Dobra, babciu, nie wejdziesz. Gdzie ona dalej tam wskakuje? Dobra, niech ją tam ta fajerwerka strzeli. Ja tutaj zabezpieczam sobie wioskę. O nie, niewidzialność 20 sekund. Dobra, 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 zdążę, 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 zdążę. Dobra, zdążymy to zrobić. Tutaj zabezpieczymy, żeby tak ona tutaj nie mogła wejść. O nie, o nie, dobra, dobra. Już teraz będę musiał do niej podejść, słuchajcie. Zróbmy taki myk, że podejdziemy do niej.
I wiecie co? Musimy ją dzisiaj, może udałoby się ją zaprowadzić do tego. Chyba już jestem widzialny, dobra, jestem widzialny, więc już muszę robić pozory, że wiecie, że ja jestem no, normalny i tak dalej, że się boję babci i no dobra, dobra, okej. Tam jest właśnie ta skrytka, więc będziemy musieli tą babcię tam dzisiaj doprowadzić, więc mam nadzieję, trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że to się uda. I gdzie ta babcia jest? Dobra. Dobra, gdzie ona była? Tam była, dobra, więc ja muszę tylko iść na szybkości i słuchajcie, teraz babci będę musiał powiedzieć, że jestem jej posłuszny i że wiecie, ona cały czas mnie biła ostatnio, więc nie mogę pozwolić, żeby mnie uderzyła, nie? Będę musiał dawać jej ciasto. O! Cake! Słuchajcie, ciasta, patrz, dobra, weźmiemy... Co? Cake dynamit? Dobra. Ciasto, dobra, będziemy dzisiaj jej rzucali ciasto, słuchajcie, tak, żeby ona nas polubiła, wiecie, o to chodzi, dobra, dobra, zrobimy coś takiego, więc podejdźmy i zobaczmy, patrzcie, ona cały czas tutaj zdenerwowana, patrzcie, teraz zabezpieczyłem cały ten mur diamentami, więc ona teraz nie ma szans tutaj do wejścia, chyba że będzie chciała to niszczyć. Nie, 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 dobra, ona tą maszynę ma, słuchajcie, ja bym w ogóle chciał spróbować, jak to działa. Babciu! Babciu! Jestem! Witaj! Nie, nie, nie bij mnie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Ona nie może mnie bić, bo ja jestem na creative, ona nie wie o tym. No babciu, co to jest? Co to jest? Czemu tyle diamentów tutaj jest? Co ty narobiłaś? Czy ty się nie boisz diamentów? Zobacz, babciu, patrz, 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 co dla ciebie przyniosłem, zobacz. Ciasta! Możesz sobie tutaj wszystkie, możemy sobie jeść. Proszę, babciu, upiekłem dla ciebie ciasto. Dobrze wiem, że ty lubisz. To jest, babciu, ciasto, które upiekłem specjalnie dla ciebie. Zobacz, możesz sobie wziąć, możemy zbudować tutaj jakiś domek z ciasta. Chcesz? Masz, masz, możesz mi pomóc tutaj zbudować domek z ciasta, zobacz. Bo ja tak lubię bardzo ciasto, babciu, że głowa mała, wiesz? Dlatego zbudujemy tutaj domek z ciasta. O tak, o proszę bardzo. Ja tu ci powiem, że jestem zadowolony z tego wszystkiego. I słuchajcie, no to tak, babcia, tu będzie domek, zrób wejście i my w tym momencie możemy już naprawdę powiedzieć, że jesteśmy kumplami, babciu. Dobra, o, zróbmy może, czekaj, może z tego, babciu, zrobimy, patrz, tak o, postawimy coś takiego, patrz, tutaj i tu będzie daszek, widzisz? Zobacz, tu, tu, Dobra, może tak zrobimy, tak. Babciu, no pomóż mi, co jest z tobą? Patrz, patrz, wszyściutko, wszyściutko. O Jezu, byłem na flyu niechcący. No dobra, babcia, o, tak jest git, chyba. I teraz tak, to niszczymy i tutaj ciasta stawiamy. Zobacz, babciu. Zobacz, jaki masz domek elegancki. Zobacz, chyba nigdy się nie spodziewałaś, że taki domek ci zbuduję, co? Po tym, co ostatnio zaszło. Dobra, babciu, chodź do miasta. Chodź, zobaczycie, jak będzie to działało. Chodź, babciu, chodź do miasta. Chodź teraz do miasta. Swojego, szalonego. Chodź, dawaj, wbijamy tutaj. Pyk. Chodź. Chodź. No chodź, babciu. Chodź. No chodź. Co? Czego się boisz? Ty, no naprawdę, to działa, to działa. <laughs> Bo się schowała w domku, no i co? Babciu, przepraszam, że kiedyś cię tam przezywałem i tak dalej, ale chodź ci jeszcze coś pokażę, mam do pokazania. Chodź, chodź babcia. Wejdźmy sobie może tutaj i zobacz na to, babciu. Pamiętasz to? To dawałaś mi w tym swoim świecie dziwnym. Zobacz, patrz. Pum, pum, wszystko z ciasta, zobacz, babciu. To jest wszystko tak, jak wcześniej ty sobie wymarzyłaś. Zobacz, możemy wyrzucić wszystkie ciasta, proszę. Wow, patrz, ile tego powstaje naokoło. Chodź, babciu, chodź ci pokażę jeszcze jedną rzecz. Chodź, musisz ze mną pójść. Ja ci wszystko wytłumaczę. Tak jest. No, no, to ślicznie. Dobra, moi drodzy, plan jest taki, że prowadzę ją do tamtego miejsca, gdzie, słuchajcie, będę mógł ją uwięzić w diamenta. Dobra, babciu, patrz. Zobacz, zobacz, jakie masz piękne ciasto. Tralalila londa. Zobacz. A wy, moi drodzy, zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, bo to jest jeden like więcej, żeby pokonać babcię Granny. Więcej mocy, więcej diamentów. Więc dobijmy pod tym odcinkiem 8000 łapek w górę i będzie mega, mega kozacko. I to będzie znak, żeby zrobić z nią porządek. Zobaczcie, tylko ona jest straszna. Jezu, już mnie denerwuje z tymi ciastami. Babciu, no chodź, ja lubię twoje ciasta. Muszę jej to mówić, słuchajcie, bo ona... Dobra, babciu, zobacz. Ja cię zaprowadzę, ponieważ odkryłem nową recepturę na ciasto. Pójdź ze mną, a wszystko ci wyjaśnię. Tylko ostrożnie, bo te diamenty są bardzo i to bardzo szkodliwe. Widzisz? Ja ci wyrzucałem wcześniej te diamenty, tutaj przepraszam cię, babciu. Tutaj wcześniej diamenty wyrzucałem, ale zobacz, a ty lawą to wszystko zawaliłaś. Wybacz mi, babciu, dobra? Przepraszam, zobacz. Na nasze pojednanie wyrzucę tutaj mnóstwo, zobacz, ciast, wszystkiego, zobacz. Ha! No, to nieźle. Dobrze, babciu, chodź, pójdziemy teraz prosto w tamto miejsce. Tam mam przygotowaną recepturę na Mega, mega ciasto, słuchajcie. Ciasto, dobra, patrz babciu, to jest jedna z receptur, zobacz, i to jest ciastko, rozumiesz? Tutaj trzeba dodać kakao. Babciu, zobacz, to jest ciasto, prawdziwe ciastka, zobacz. Możesz naprawdę sobie je wziąć, ej. Babcia, ej, ej, ciastka jej się spodobały. Babciu, dobra, teraz mamy dla ciebie taki quiz. Zobacz, wybierz sobie tak. Albo ciasto, albo ciastko. No i co wybierzesz? No, chyba, ej, co? Moja nowa receptura jej się spodobała! Ej, kozacko! Babciu, spodobało ci się? Zobacz, o kurde, ciastka jej się spodobało. Chodź, babciu, mam ich więcej i mam jeszcze inne rodzaje. Tylko w tamtym budyneczku. Chodź, podejdziesz ze mną i zobaczysz, co tam jest. Chodź, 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 ja ci pokażę wszyściutko. Czego tylko sobie babcia zażyczy. Proszę, bum, leci, lecą ciastka, patrzcie ile ciastek. <laughs> I tam jest moja ziemia, do której chciałem lecieć, babciu. No dobra, jak to jeszcze w konia można zrobić? Może słuchajcie, sprawdźmy tutaj coś ciekawego. O, nie wiem, czy tutaj jest coś fajnego, wartego uwagi. <gasps> Babciu, mam! Zobacz, babciu, chodź ci jeszcze pokażę, co ja mam takiego. Chicken pot, sugar cane ball, świąteczne nawet rzeczy do zjedzenia mam, babciu. Zaraz ci wszystko, wszystko wyjaśnię. Zobacz, tylko po drodze, chodź. Sugar Cook Star. I zaraz ci go dam, zobacz, to jest jakaś gwiazdka normalnie cukrowa. <laughs> I chodź jeszcze, bo mam tutaj laski tego świętego Mikołaja, mam jakieś dzwoneczki i to są świąteczne rzeczy. Zobacz, babciu, to możesz wszystko sobie zjeść. No i co najlepsze, piernikowy ludek! Naprawdę, naprawdę piernikowy ludek. Patrz, patrz, babciu, tutaj masz laski, możesz sobie wziąć i one są od świętego Mikołaja, nie wiem czy... Latałem przez moment. Nie, nie skopnęła się. Dobra, babciu, zobacz, babciu, zobacz, zobacz, zobacz. Patrz, piernikowy ludek, zobacz ile tego jest. Możesz sobie wszystko, babciu, wziąć. A co jest najsmaczniejsze, to już ci, babciu, pokazuję. Dobra, najsmaczniejszy jest, słuchajcie, gorąca czekolada do picia, babciu. Gorąca czekolada, ale ją ci muszę zaraz pokazać, chodź. Gorąca czekolada jest to tak naprawdę mleko, babciu, i czekolada, więc chciałbym ci to pokazać, ale chodź, chodź, bo tutaj mam tajną recepturę, więc wszystko, wszystko ci powiem. Pokażę, babciu. Zobacz, dobra, chodź, wejdź tutaj, tylko nie wchodź teraz tutaj, o, dobrze. I zobacz, wyrzucę ci, tylko chcesz ją na pewno, babciu?
Powiem ci, że to jest najlepsza rzecz ever. Zobacz, jak to jest to takie słabe. Nie, nie musisz po to iść, babciu, spokojnie. Ja ci pokażę po prostu ten przepis na czekoladę, ale musisz tutaj wejść i uwaga, musisz to złapać, babciu, dobra? Okej? Musisz to złapać. Patrz, 3, 2, 1, puu! Zobacz, babciu, łap to, szybko, szybko! Bierz to! What? Wow, wow, patrzcie! A! Złapałem babcię Granny! Tak jest, ty stara babo! Szybko zamykać, szybko zamykać, żeby ona tutaj była, słuchajcie, uwięziona. Tak jest! Dobra, ej, mam to, mam ją! Złapałem, zobaczcie na to, złapałem ją! Mam w końcu ją zrobioną, ty stara parszywo babo! Proszę, o tak, zobaczcie, co się z nią dzieje! Zobaczcie, co się z nią dzieje, ja tam wlecę na moment. What? Patrz, patrz, ona się jakoś trzęsie, co się z nią dzieje? O, widzieliście to? Patrz, jakoś przerywa ją, patrz! Nie wiem, ona się teleportuje jakoś, zobacz! O tu, patrz, jakieś nerwicy dostała! O nie, dobra, ja to zamykam, moi drodzy! Udało się znaleźć, ogarnęliśmy sposób, żeby złapać babcię Granny. Tak jest! Ona poleciała na ciastka, ja wszystko zamykam, zobaczcie, tu nie ma możliwości, babcia Granny jest uwięziona. I masz tam swoje cukierki, a masz te swoje ciasta głupie, masz te piernikowe głupie ludki, wszystko. Ja mam creative'a, mogę wszystko teraz, rozumiesz, babko? Proszę bardzo, weź, zabieraj sobie to wszystko, masz tu. Proszę bardzo, tak jest, zobaczcie, babcia Granny została zamknięta. Jest, ja ją tutaj pozamykam do końca, nie ma możliwości, żeby ona stąd już teraz uciekła. Więc moi drodzy, naprawdę, naprawdę przekozacka akcja. Dzięki wam, że mi pisaliście, że mamy ją zamknąć. Patrzcie, nie ma w ogóle, wszędzie musi być diament, wszędzie, dobra, ja wlecę. O, ona tutaj jest, o, dobra, nie mam, nie chcę jej po prostu wchodzić w drogę, niech ona sobie tam będzie, proszę bardzo, my zabudowujemy to wszystko diamentami. I co, moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę, napiszcie mi w komentarzu, co mam z nią zrobić, co mam z nią zrobić, żeby ją pokonać. Ona została zamknięta, jest powiedzmy, no szczerze powiem wam, jakby dezaktywowana, że ona nie ma siły, nie ma mocy w tym momencie. Diamenty ją po prostu, jakby to powiedzieć, tak jakby jakby, nie wiem, no po prostu nie ma szans, żeby ze mną w jakikolwiek sposób igrać sobie, więc moi drodzy, to jest naprawdę, naprawdę wiekopomna chwila, bo jeszcze wcześniej czegoś takiego nie było. Więc moi drodzy, za moją odwagę <laughs> możecie odwdzięczyć się łapką w górę i napiszcie w komentarzu, co mamy z nią zrobić. Zobaczcie, to wszystko jest zabezpieczone toną, dosłownie toną diamentów.
I nie ma szans po prostu babcia teraz już się stąd wydostać. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja jestem Matrunerito Pelito i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami i widzimy się już jutro na tym kanale, ponieważ będę musiał z babcią zrobić coś złego. Coś złego, czego ona może nie przeżyć. Więc moi drodzy, dajcie znać, jak wam się film podobał i widzimy, zapraszam również do sklepu matrunertitris.com i zapraszam również na mojego Discordzika Matrunerowice, więc możecie sobie wpaść na drugi kanał również. Także do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Tutaj mamy diamentowy krąg, żeby babcia nie mogła się wydostać, on nie może być przerwany, więc zróbmy tak. O, i teraz już jest kozacko. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!